Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam Was już w kolejnym odcinku z serii recenzje odcinków SpongeBoba. No trochę mi głos powoli mi się zmienia, tak. Dzisiaj będę rece-, dzisiaj będziemy recenzować kolejny odcinek SpongeBoba Kanciastoportego, czyli odcinek, jak i również z trzeciego sezonu SpongeBoba, Klub SpongeBoba oraz Kobyłka Morska. Odcinki te, tak, w U S A były to, te odcinki w U S A miały najpierw premierę, najpierw w pierwszym amerykańskim D V D, a dopiero potem w lipcu w, w telewizji. Dziś będą odcinki Klub SpongeBoba i Kobyłka Morska. No to zaczynamy. Odcinek Klub SpongeBoba w oryginale Club SpongeBob to trzeci odcinek trzeciego sezonu serialu SpongeBob Kanciastoporty oraz osiemdziesiąty trzeci odcinek ogółem. W tym odcinku po prostu Skalmar jedzie do pracy, a, pla, pracy, a SpongeBob i Patryk są na, w domku na drzewie, dlatego Skalmar postanawia, albo raczej idzie do, po prostu postanawia pójść do domku na drzewie, żeby zająć się SpongeBobem Patrykiem. No i później, gdy Skalmar wspina się na winoroślinę, to SpongeBob z Patrykiem i Skalmarem w wyniku przypadku zostali wyrzuceni z domku na drzewie, wprost puszczy, w której szybko się bu-, gubią. Po niespodziewanym lądowaniu siedzą wewnątrz klubu pary przyjaciół, a Skalmar nie chce być w klubie. No dobrze, SpongeBob Patryk mają czarodziejską muszlę, która wie wszystko. Natomiast Skalmar nie chce, chce być w klubie, dlatego próbuje uciec, dlatego usiłuje uciec, ale nie ma wyjścia, dlatego zostaje. A no a na koniec przychodzi leśniczy i urato i ma też czarodziejską muszlę i Skalmar nie chce. Dobrze. Ten odcinek no przez wiel-, wielu lubi, a niektórzy nie lubią. Ten odcinek bardzo mi się podobał, ponieważ bawił mnie. Głównie mnie bawił, ponieważ No, głównie mnie czarodziejska muszla bawiła. Po prostu. Lubię jeszcze inne sceny, takie jak mm, robak uderza patykiem w Skalmara. Równie śmieszna scena, czy dużo śmiesznych dialogów, takich jak SpongeBob Patryk mówią Skalmar cię pracuje pochod chustym krabem. Najlepsza, kolejna zabawna scena z tego odcinka. No, tortury, no na minus tortury Skalmara. Po prostu, no ale nie, ale są tam neutralne niż, niż złe, bo w erze przed pierwszym filmem tortury Skalmara nie były takie złe. Po prostu, a na minus zwłaszcza zakończenie, które nie ratuje. Po prostu. Odcinka. Nawet morał. I jeszcze ten odcinek dał nam pierwszy zły morał, który będzie powtarzany głównie w odcinkach z ciemnej ery. Że nie robienie nic daje nagrodę, a raczej nie daje nagrody nie robienie nic. Dobrze. Jak już powiedziałem o odcinku zatytułowanym Klub SpongeBoba, to teraz nadszedł czas na... Zre- teraz zrecenzuję odcinek Kobyłka Morska. Kobyłka Morska. W oryginale My Pretty Seahorse. To czwarty odcinek sezonu trzeciego oraz osiemdziesiąty czwarty odcinek ogółem. W tym odcinku po prostu jest wiosna, SpongeBob próbuje kwiatki posadzić. No, no i spotyka konika morskiego, którego dzięki czemu przygarnia, zabiera go do pracy, jednak ta, ten konik morski zaczyna zjadać kraburgery. Tak, a konik morski ma na imię Zagadka. No dobrze. Odcinek ten jest bardzo wzruszający, jak wiadomo, jest o wiele lepszym drugim segmentem. No, jest no dobrym odcinkiem po prostu. Dużo scen jest najlepszych. No Patryk po prostu na plus, na przykład dużo zabawnych scen, jak na przykład ryba myśli, że, że ten konik e, jest konikiem na monety, a potem, który potem go wyrzuca, przez co przez to się okazuje, że konik na monety to koń, to prawdziwy konik. Na przykład, albo też jeszcze jak lubiałem też Jeszcze ten, ten żart z tymi cebulami, gdzie kiedy Skalmar płakał. No i czy też Patryk przypiął, czy który ma przypięte z deską przyczepioną do głowy, też mi się podobała. Tak, koniec, gdzie próbuje mm, pójść do sklepu z po prostu czapkami, ale lub kapeluszami, ale mu się to nie udaje, bo, bl-, bo deska blokuje chyba. No ale na minus po prostu. Moim zdaniem Patryk na minus, na przykład Patryk w tym odcinku jest niepotrzebny. I jest tam tylko jako kosmic-, komiczna ulga. A fabuła odcinka jest przerobiona z odcinka, którego już recenzowałem, czyli odcinka zatytułowanego Pan. W Polsce zabawa. Po prostu. No, odcinek podobał mi się. Tak. Ten odcinek w U S A miał premierę dwunastego lipca dwa tysiące drugiego roku. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.